Musicie to zobaczyć. Oglądajcie, to jest niezwykle ważny materiał.
A tym gościem jest pan doktor Paweł Basiukiewicz, kardiolog, lekarz chorób, specjalista chorób wewnętrznych. Dobry wieczór, panie doktorze, witamy.
Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór państwu.
Panie doktorze, pan od ponad miesiąca jest szefem, kierownikiem oddziału covidowego w swoim szpitalu. Czy ten kontakt z chorymi na COVID, zakażonych koronawirusem z objawami, zmienił pańskie podejście do strategii walki z pandemią? Czy uważa pan to samo, co jeszcze 2 miesiące temu? Czyli, że trzeba tak naprawdę tę strategię zmienić?
Panie redaktorze, ja jestem wręcz utwierdzony w swoim przekonaniu, że strategia, którą idziemy, a nawet strategia, którą idzie większość państw świata, jest zła. Obserwując chorych, no widzę, że około 20-30% tych chorych tak naprawdę choruje na COVID, czyli postać płucną przebiegającą z mniejszą lub bardziej zaawansowaną niewydolnością oddechową, a znakomita większość chorych w oddziale chorych hospitalizowanych, czyli tych chorych w najcięższym stanie, to są chorzy, którzy mają inne problemy, inne dolegliwości, często poważne, natomiast przy okazji mają dodatni wynik na obecność RNA wirusa w wymazie z nosogardzieli. Nie można w ogóle powiedzieć o nich, że oni są, nawet nie można powiedzieć, że są zakażeni, nie można powiedzieć, że zakażają i nie można powiedzieć, że mają COVID. Dane nie do końca są wiarygodne z racji na to, że wiele osób przestało zgłaszać się do lekarzy rodzinnych w obawie przed skierowaniem na izolację lub kwarantannę. Ja mam bezpośrednie relacje od bliskich mi znajomych, którzy widzą po prostu, że pacjenci się nie zgłaszają albo wręcz dysymulują objawy, boją się, bo skierowanie na izolację lub kwarantannę takiej osoby wraz z całą rodziną po prostu potrafi zniszczyć życie rodzinne w kontekście ekonomicznym, gospodarczym.
Ale czy to jest dobre dla tych ludzi, dla ich zdrowia? No ja pytam o to, czy oni powinni się zgłaszać jednak, czy nie powinni się zgłaszać? Powinni się testować, czy nie powinni się testować?
Przepraszam, panie redaktorze. Testowanie dla pacjentów nie jest korzystne zasadniczo, ponieważ bardzo często sam wynik testu, czyli obecność RNA wirusa w wymazie z nosogardzieli, nie świadczy o tym, czy pacjent choruje na COVID, ani nie świadczy o tym, czy pacjent zakaża. Wprowadza natomiast bardzo dużo zamieszania w życie społeczne i w życie bezpośrednio rodziny dotkniętej wynikiem takiego testu, bo tak w ten sposób trzeba mówić. Natomiast rośnie ilość zgonów z powodu innych chorób, ponieważ ci chorzy nie trafiają do szpitali, mają utrudniony dostęp do lekarza, do szpitali, a wręcz się nie zgłaszają, jak przed chwilą powiedziałem.
Panie doktorze, czyli co, tak naprawdę nie róbmy nic, nie testujmy ludzi?
No, ta strategia testowania i próby ograniczenia Rozprzestrzenianie się zakażeń za wszelką cenę, zwłaszcza w populacji osób zdrowych, aktywnych, młodych, to jest strategia samobójcza, ponieważ te osoby, które by pozakażały się, czy uległy immunizacji, osoby młode, osoby zdrowe, bez obciążeń, te osoby będą stanowić tarczę populacyjną. Wiemy, że 10% osób jest odpowiedzialnych w społeczeństwie za ponad 80% transmisji wirusa i najprawdopodobniej są to właśnie osoby młode, zdrowe, aktywne, ponieważ one są tak zwanymi superspreaderami, superroznosicielami.
No dobrze, ale a z kolei to może doprowadzić, jeśli tego nie zrobimy, do zapaści służby zdrowia.
My mamy zapaść służby zdrowia, jakby w tej chwili mamy zapaść służby zdrowia. Można spojrzeć chociażby na październikową ilość zgonów non-COVID. Są to zgony niezwiązane bezpośrednio z koronawirusem, tylko są to zgony spowodowane z zapaścią służby zdrowia. W mojej opinii zapaść służby zdrowia jest związana z tym, że nadmiarowo próbujemy izolować chorych z dodatnim wynikiem testu PCR, co nie jest równoznaczne z zakażalnością ani z chorobą COVID-19. I ze względu na tę nadmiarową izolację, olbrzymie, bardzo kosztochłonne, bardzo pracochłonne, bardzo trudne i niewygodne procedury, nasz system jest niewydolny. Namawiać naszych rządzących, żeby próbować weryfikować strategię. Nasza strategia została podyktowana przez zachowanie się Chin, chińskiego rządu. I potem to zostało skopiowane przez Włochy i kraje Europy i niektóre stany w Stanach Zjednoczonych. Także to jest taka, jakby kostki domina się przewróciły. Nikomu nie wpadło do głowy, że można robić co innego, no może poza Szwecją i Białorusią, chociaż nie wiem, czy Białoruś to jest kraj, o którym w tym kontekście można wspominać,
No właśnie, czy to jest dobry przykład dla nas wszystkich? Bardzo panu dziękuję.
ale tam no, nie widzimy jakiegoś dramatu epidemiologicznego.
Paweł Basiukiewicz, kardiolog, lekarz chorób wewnętrznych. Bardzo panu dziękuję za rozmowę. To wszystko dzisiaj.
Dziękuję pani.
Słyszeliście? To jest kwintesencja i recenzja całej strategii. Ciekawe, co na to Horban, czy inni Simon, Flisiak i inni spryciarze, którzy chcą tylko jednego, chcą zaszczepić. Ale dlaczego tak się też dzieje? Ten człowiek leczy amantadyną. A więc nie jest to to, czego oczekują koncerny farmaceutyczne. Widzieliście Rymanowskiego, jaki był generalnie lekko zaskoczony, bym to tak określił. Posłuchajcie jeszcze raz fragmentów.
Wprowadza natomiast bardzo dużo zamieszania w życie społeczne i w życie bezpośrednio rodziny Wynikiem takiego testu, bo tak w ten sposób trzeba mówić. Natomiast rośnie ilość zgonów z powodu innych chorób.
Słyszycie? Rośnie, to wszyscy cały czas o tym mówimy, że rośnie ilość zgonów, tak? Ilość zgonów rośnie. A co my dostajemy w zamian? Dostajemy w zamian to, że nam się cały czas wmawia, że wszystko, że jedynym panaceum na każdy nasz problem to jest szczepionka firmy Pfizer, prawda?
Ci chorzy nie trafiają do szpitali, mają utrudniony dostęp do lekarza, do szpitali, a wręcz się nie zgłaszają, jak przed chwilą powiedziałem.
Panie doktorze, czyli co, tak naprawdę nie róbmy nic, nie testujmy ludzi?
O, nie róbmy nic, no dziennikarz, no to posłuchajcie.
No, ta strategia testowania i próby ograniczenia rozprzestrzeniania się zakażeń za wszelką cenę, zwłaszcza w populacji osób zdrowych, aktywnych, młodych, to jest strategia samobójcza, ponieważ te osoby, które by pozakażały się, czy uległy immunizacji, osoby młode, osoby zdrowe, bez obciążeń, te osoby będą stanowić tarczę populacyjną. Wiemy, że 10% osób jest odpowiedzialnych w społeczeństwie za ponad 80% transmisji wirusa i najprawdopodobniej są to właśnie osoby młode, zdrowe, aktywne, ponieważ one są tak zwanymi superspreaderami, superroznosicielami.
No dobrze, ale a z kolei to może doprowadzić, jeśli tego nie zrobimy, do zapaści służby zdrowia.
No zobaczcie, co ten człowiek mówi, jak on próbuje, nie wiem, czy on ma tam mikrofon z tyłu, a pewnie ma słuchawkę w uchu, jak próbuje po prostu manipulować, że to doprowadzi do zapaści zdrowia. Wszyscy wiemy, że jest zapaść zdrowia. Czy ten człowiek, czy Rymanowski po prostu oszalał, czy on nie wie, co się po prostu dzieje? Przecież dobrze wie, że jest zapaść służby zdrowia, ale chce być bardzo poprawny. Zobaczcie, jak celnie odpowiada lekarz.
My mamy zapaść służby zdrowia, jakby w tej chwili mamy zapaść służby zdrowia.
Mamy.
Można spojrzeć chociażby na październikową ilość zgonów non-COVID.
O! I za to ocenzurował mi YouTube, bo śmiałem napisać, że mamy większą umieralność ludzi. Non-COVID, jak powiedział. A teraz się wszyscy przyznają, no, Basiukiewicza dopuścili w końcu do głosu, pewnie dlatego, że już zaczęli wyszczepiać ludzi i kupek covidian po prostu już w tej chwili nie wierzy w nic, tylko idzie się zaszczepić.
Są to zgony niezwiązane bezpośrednio z koronawirusem, tylko są to zgony spowodowane z zapaścią służby zdrowia.
Dokładnie, nie są związane.
W mojej opinii zapaść służby zdrowia jest związana z tym, że nadmiarowo próbujemy izolować chorych z dodatnim wynikiem testu PCR, co nie jest równoznaczne z zakażalnością ani z chorobą COVID-19.
Ale co dzięki temu się dzieje? Szpitale zarabiają olbrzymie pieniądze, prawda? Bo jeśli się COVID stwierdza u chorego, no to szpital dostaje więcej pieniędzy, tak? I przecież to jest tylko chodzi o to, żeby był biznes. To jest tak poukładane, żeby tylko był biznes związany ze szczepionką i z całym tym COVID-em, z całym tym szaleństwem. Ale słuchajcie dalej, co ciekawego mówi.
Na tę nadmiarową izolację, olbrzymie, bardzo kosztochłonne, bardzo pracochłonne, bardzo trudne i niewygodne procedury, nasz system jest niewydolny. Namawiać naszych rządzących, żeby próbować weryfikować strategię. Nasza strategia została podyktowana przez zachowanie się Chin, chińskiego.
O! Słyszycie? Nasza strategia została podyktowana tym, co zrobiono w Chinach. I to jest genialne. W 5-minutowej wypowiedzi syntetycznie rząd został strzelony. Czego się boi Dworczyk? Czego się wszyscy boją? Właśnie tego, że złą zaproponowali strategię. I co teraz trzeba zrobić? Trzeba brnąć dalej, tak? Dalej wyłączać gospodarkę, dalej wszystko niszczyć, żeby się utrzymać u władzy, tak? Bo popełniliście błąd. I dobrze o tym wiecie, że popełniliście błąd z tą strategią.
I potem to zostało skopiowane przez Włochy i kraje Europy i niektóre stany w Stanach Zjednoczonych.
Jak barany.
Także to jest taka, jakby kostki domina się przewróciły. Nikomu nie wpadło do głowy, że można robić co innego, no może poza Szwecją i Białorusią, chociaż nie wiem, czy Białoruś to jest kraj, o którym w tym kontekście można wspominać,
No właśnie, czy to jest dobry przykład dla nas wszystkich? Bardzo panu dziękuję.
ale tam no, nie widzimy jakiegoś dramatu epidemiologicznego.
Paweł Basiukiewicz, kardiolog, lekarz chorób wewnętrznych. Bardzo panu dziękuję za rozmowę. To wszystko.
No Białoruś nie możemy dawać jako przykład, bo przecież tam są łamane prawa człowieka. No Szwecja możemy dać. Czyli co zrobiliście? Poszliście jak te owce. Przyjęliście strategię Chińczyków, bo przyjęliście strategię WHO, a WHO jest na krótkiej smyczy, wiadomo, Chińczyków. To jest firma, to jest agencja, która zajmuje się generalnie lobbyingiem na rzecz koncernów farmaceutycznych. I przyjmować strategię WHO, to trzeba było ją zmienić. A teraz co? A teraz chodzą i udają, że po prostu nie wiedzą, co się dzieje i będziecie dalej nas szczepić. Ale macie problem. Macie olbrzymi problem. Ludzie, trzeba to udostępniać, gdzie się da, wszystkim. To jest dowód na to, że cała ta strategia tego Simona, Horbana, Flisiaka i innych ludzi związanych z koncernami farmaceutycznymi podparta WHO nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Nie możemy być leczeni amantadyną, nie możemy przyjąć innej strategii, nie są inni zapraszani na salon tacy lekarze jak tu przywołany lekarz z Przemyśla. Mamy wyłącznie przyjmować jeden punkt, jedna najwłaściwsza opcja. To jest jakieś szaleństwo, w którym my żyjemy. Covidianie już i tak pójdą się zaszczepić i nic na to nie poradzimy, ale to jest ich sprawa. Ale sypie się ta układanka. Ciekawe, jaką teraz akcję przykrywkową przeprowadzą firmy PR-owskie związane z koncernami farmaceutycznymi. Pozdrawiam wszystkich.